Kamandir i komisar, kamandir i komisar,
Dawno nie byłam w Nieporęcie.
Ja nigdy. Tam musi być bardzo pięknie. Bardzo piękne pole.
Mazowiecka pustka. Prawda, kolego Łubiec?
Kamandir i komisar.
Pan coś mówił?
Nie?
Słyszałem.
To o polach, że bardzo pięknie.
Możliwe.
Włodek jest bardzo zdolnym młodym tłumaczem.
Co robi?
Co? Ciekawe, czy daleko do Nieporętu. Co?
Oho. Ciągnie chyba ze 150.
Mamo, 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 co ja robię? Oj, nie mogę. Jezu.
Bo mówię pani, pani Basiu, źle mnie pani rozlicza. To jest jednak miasto wojewódzkie i należy mi się wyższa dieta.
<laughs> Jakie wojewódzkie, jakie wojewódzkie? Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry.
Cześć.
Kto to jest?
Taka młoda poetka.
Co ja robię? Oj, nie mogę.
Daj spokój.
Czemu nie siadasz?
No to zostawiam was na chwilę samych.
Ładną rzecz masz, człowieku. Zegarek z żółtym pyskiem. Co będziemy tańczyli jak osły? Mam w domu pyszną polędwicę i dwa wolne pokoje, jadalny i egzekucyjny.
Nie skorzystam.
Szkoda. Gwarantuję 15 minut beztroskiej rozkoszy w stylu psychodelik. Od razu przechodzimy na szlafroki.
Nie, dziękuję. Kto to jest?
Ta, reżyser z telewizji.
Mamo, co ja robię? Oj, nie mogę.
Jestem reżyserem telewizyjnym, ale to w tej chwili nie ma żadnego znaczenia. Po prostu tańczmy.
Można to jednak podciągnąć pod wojewódzkie.
Jakie podciągnąć? Pan myśli, że pan jest wyjątek?
Nie no.
Bo to chodzi o te moje tłumaczenia, to znaczy i w ogóle co będę tłumaczyć. I o te moje życie skotłowane. Tak, bo ja studiowałem 5 semestrów rusycystyki, ale później mnie zawiesili, bo ja zrobiłem taki dowcip, właśnie ja.
Czy może mnie pani skonfrontować z tym chłopcem,
Którym?
z którym pani wykonała taniec?
Niestety go nie znam.
Sam widziałem.
Omyłka.
Szkoda. Mógłbym wykazać wdzięczność.
Dziewczyna bomba, ale reszta to hała.
Kto to jest ten chłopiec?
To jest syn...
Aha, czy pan wystawia w telewizji jakieś przekłady?
Nie, ale pani reprezentuje typowo telewizyjny typ urody, bo w telewizji obowiązuje specyfika telewizyjna i tu moglibyśmy uderzyć. No to możemy wracać do mnie do domu?
Kto to jest?
Redaktor naczelny miesięcznika Oniona. Z żoną.
Co powiesz?
Trudno.
Może pójdziemy zatańczyć?
Tak.
Świetnie.
Bardzo mi miło.
To pana pismo jest cudowne. Wypracowało sobie własny styl, bardzo określony. Dyskutowaliśmy o nim w kole polonistów, kiedy podjęliśmy analizę różnych form masowego przekazu.
Ach tak?
Odczuwam kompletny brak w telewizji typu ładna, nowoczesna i tu pani ma szansę.
Muszę wracać. A kto to jest?
100 metrów pomidorów pod wysokim szkłem. A to pismo to robi żona redaktora, on tylko firmuje.
Aha!
Tak.
Pani znakomicie wyczuła zapotrzebowanie czytelników.
Istotnie, dziękuję pani.
Weźmie mi pan fragment scenariusza?
Kto to jest ta dziewczyna?
Piwna 58, tatuś na placówce.
No to wracamy.
Nawiązała pani autentyczny dialog ze społeczeństwem.
Tak mnie skotłowało, ale gdyby pan przy całym swoim autorytecie literackim i moralnym, no wie pan, zechciał mi, no, pomóc. Bo wie pan, ja mam wielką szansę na odrodzenie się. Bo ja przed Ireną nie myślałem, że ja będę tłumaczyć. To znaczy, nie to, że nie myślałem. Ja sobie po prostu ja nie zdawałem sobie z tego precyzyjnie sprawy. A teraz po tych wierszach i po tej prozie to ja będę pisał szkic. Wie pan, później przetłumaczyłbym jednoaktówkę, to może bym dostał stypendium, no, pojechałbym nad Morze Czarne, do domu pracy twórczej. No wie pan, no, ogromnie pana proszę.
Spieprzaj.
Dwie istoty ludzkie czasem latami się szukają.
I tak wypisałam pierwszą klasę pospiesznie, a przysługuje druga.
Nieprzymierzalne. Formalnie nieprzymierzalne.
Możesz mnie, dziecko, poznać z tym kolegą?
Nie, nie znam go.
O, fatalnie.
Ma pan zapałki? Safety matches impregnation.
Nie. No!
Niech mnie pan skontaktuje.
Z kim?
No z nim.
Co się stało? Gdzie ubiec?
No jak?
Poznajcie się, panowie.
Serdecznie się cieszę, bardzo cenię pańskiego ojca. To jest mąż ogromnej operatywności. Potrafię się odwdzięczyć.
Ołupcem się nie przejmuj, to rzeczywiście jest jednak cham, wyraźnie się zemścił. Bo 2 tygodnie temu rozmawiałam z nim o jego pisarstwie. Pisałam referat Ołupca Wizje transcendentalne, którego fragmenty miały przedrukować Myśli Młodych. I więc on na początku bardzo miły, zaprosił mnie do siebie, no, żeby pokazać mi dziennik do pisanej obecnie antypowieści. No i wtedy rzeczywiście zaczął się do mnie dość ostro zalecać, co z jednej strony było miłe, jednakże sprzeczne z etyką pisarza. Bo straciłabym do jego pisarstwa dystans, a poza tym kochałam już przecież ciebie. W Ołupcu są dwie sprawy, pomiędzy które kładzie się eliotowski cień. Jego pisarstwo i on sam.
Ktoś porysował mi wóz! Nowy wóz! Gdzie jest kierownik? Przecież to jest parking strzeżony! To się tak nie skończy!
Siadać?
Wszystko jedno, nie denerwuj mnie! Nowy wóz!
No.
Reprezentuje pani typowo telewizyjny typ urody, bo w telewizji obowiązuje specyfika telewizyjna. No to możemy wracać do mnie do domu.
Ja nie.
Ach, musisz mnie zrozumieć. Czy nie jest przyjemnie, że ja nie mogę rozbudować szklarni? Pogadaj ze starym. Wyrażę wdzięczność. No. <laughs>
Kochanie, dlaczego jesteś smutny? To nasz pierwszy weekend.
A ciągle odchodzisz.
Bo muszę o nas myśleć. Robię to dla ciebie.
Ale nie odchodź tak ciągle.
Kiedy mam nowy pomysł.
O, słyszałam, że pan cudownie tłumaczy. Ma pan fenomenalne wyczucie frazy. Dzielne chłopaczysko.
Co ty wyprawiasz? Gdzie ty uciekasz?
Ale dlaczego ja mam z nią tańczyć, a nie z tobą?
Musisz ją zafascynować, bądź sobą.
No to niech tańczy z mężem.
Oni się nie kochają, ona jest bardzo samotna i wyalienowana. Ja chcę, żebyś tłumaczył i miał pozycję. Dlaczego jesteś przeciwko nam? Czy ty myślisz, że mi jest przyjemnie? Czy ty wiesz, co ja czuję, kiedy ty ją wodzisz?
Ja?
Oczywiście, ale nie mam o to do ciebie żalu. No, misiu, bądź dla niej cudowny, mną się nie przejmuj.
Ale co ona chce ode mnie?
Kochanie, to nieważne. Obydwoje musimy okazać jej życzliwość.